Cześć! A wiecie, że Grecy w ogóle nie znają tego dania? Tak, ryba po grecku to danie polskie i według mnie powinna nazywać się rybą po polsku. W Grecji popularna jest ryba duszona psary plaki, do którego to dania nasza ryba po grecku ma luźne nawiązanie i czuć w niej posmak słonecznej kuchni greckiej. Osobiście uważam, że ryba po grecku to fantastyczne danie i koniecznie, ale to koniecznie musisz je przygotować w swojej kuchni i wiedz, że od teraz często będzie gościć na twoim stole. Zatem robimy rybę po grecku. Zapraszamy! A oto składniki. Ryba. Mam tutaj osiem niewielkich filetów. Filety nie zawierają ości i idealnie nadają się do tego dania. Pół selera. Biała część pora. Dwie małe cebule. Cztery duże marchewki. Cztery korzenie pietruszki. Jedna łyżka musztardy. Pięć łyżek przecieru pomidorowego. Dwa liście laurowe i pięć ziarenek ziela angielskiego. Sól i czarny mielony pieprz. Filety osuszamy ręcznikami papierowymi. Doprawiamy pieprzem i solimy. Kroimy w takie oto kawałki. To wszystko zależne od tego, jaki duży jest yy, wasz filet. Obtaczamy w mące, no i wrzucamy na rozgrzany olej. Smażymy z obu stron do zbrązowienia się filetów. Pamiętajcie, nie wylewajcie tłuszczu po naszych rybach. Będziemy go jeszcze potrzebować. Usmażone filety odstawiamy na bok. Marchewkę, pietruszkę i seler ścieramy na tarce na dużych oczkach. Siekamy cebulę i por. Na rozgrzany olej po naszych rybach wrzucamy cebulę oraz por. Kiedy cebula się zeszkli, wrzucamy wcześniej starte warzywa. Dokładnie mieszamy i przyprawiamy solą i pieprzem. Zamiast soli możecie użyć mieszanki typu wegeta, co wzbogaci smak. Dodajemy przecier pomidorowy, liście laurowe, ziele angielskie oraz musztardę. Wlewamy trzysta mililitrów ciepłej wody. Całość bardzo dokładnie mieszamy.
I dusimy pod przykryciem około dwudziestu pięciu minut, aż warzywa zmiękną. Mieszamy od czasu do czasu. Taka powinna być konsystencja naszych warzyw. Smakujemy warzywa, upewniamy się, czy są miękkie. Jeśli nie, dodajemy dziesięć minut. I gotowe! Na dno miski układamy warstwę warzyw. Następnie warstwę ryb. Na ryby kolejną warstwę warzyw. Tego liścia laurowego już nie potrzebujemy. No i kolejna warstwa ryb. Znowu warzywa. Na koniec kilka kawałków ryb, które zostały. Kładziemy na warzywa i przykrywamy warzywami. Nasza ryba po grecku jest gotowa. Troszeczkę zieleniny i odstawiamy do lodówki po wystygnięciu na jeden dzień. Rybę podajemy na zimno lub ciepło. Jest to fantastyczne danie na bardzo, bardzo wiele okazji. No i może też być bez okazji. Po prostu mamy ochotę na rybę po grecku, to robimy rybę po grecku. Przepis jest łatwy, a danie szybkie w przygotowaniu. Zapytacie, jaką rybę polecam do przygotowania tego dania? A więc może być to mintaj, morszczuk, świetnie nadaje się dorsz. W tym przepisie użyliśmy czarniaka atlantyckiego. To wszystko na dzisiaj. Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. No i do następnego filmu. Hej, cześć!